Pewnie już kiedyś usłyszeliście o kimś takim jak Tubers93. Jest to chyba jeden z najpopularniejszych hakerów na Roblox, ale kim on naprawdę jest i jaka jest jego historia? Dziś odpowiem na te pytania i naprawdę historia Tubersa 93 jest bardzo ciekawa, tak więc już zaczynajmy. Tubers 93 to grupa hakerów, która jest jedną z najbardziej ikonicznych grup hakerskich w całej społeczności Robloxa. Znani oni są głównie z tego, że zhakowali Map City i to nie jeden raz, ale kiedy się to wszystko zaczęło? Historia Tubersa w teorii sięga aż do roku 2011, bo wtedy została wypuszczona seria filmów przez pewien kanał na YouTube i jak widzicie w owych filmach ich twórca przedstawia się jako Tubers93. No i uwaga, my mamy dowody na to, że nazwa Tubers93 wzięła się właśnie z tego kanału. Jeden z członków grupy Tubers93 miał screenshota właśnie tego filmu jako miniaturkę jego gry. Chociaż grupa hakerska zaczęła działać dopiero kilka lat później. Gdzieś w roku 2017 miał miejsce ich pierwszy większy atak hakerski, a ofiarą ataku była gra o nazwie Little Angels Daycare. No i ja już ten atak omawiałem w poprzednim odcinku, do którego was bardzo serdecznie zapraszam. Konto Tubers93 powstało 22 września 2018 roku, a w międzyczasie członkowie grupy zhakowali gry takie jak Animatronic World, Koala Cafe czy High School Life. 28 września 2019 roku Tubers93 zhakował Arsenala. Dodał on do gry Game Pass o nazwie Admin i wiele graczy kupiło go z myślą, że faktycznie dostaną tego admina. Oczywiście tego admina nie dostali, okazało się to być oszustwem i w ramach rekompensaty Arsenal dał oszukanym graczom ekskluzywne itemy. Dosłownie 4 dni później miał miejsce pierwszy atak hakerski Tubersa na Map City. Zmienił on nazwę gry na Map City 2 i udało mi się znaleźć jeden film przedstawiający ten atak i w skrócie to gra zmieniła się w typowy shitpost, a oprócz tego zostało tam dodane bardzo dużo rzeczy związanych z religią muzułmańską. To wszystko zmusiło Alexa Neutrona, czyli twórcę Map City, do zamknięcia gry na kilka dni. Ale Tubersowi najwidoczniej bardzo spodobało się hakowanie Map City, bo 29 lutego 2020 roku miał miejsce kolejny atak hakerski i tym razem dużo gorszy od poprzedniego. Po dołączeniu do gry gracze mogli być przekierowywani do kilku różnych wersji zhakowanego Map City, tak więc opowiem, co było w każdej z tych wersji. Pierwsza wersja gry, do której gracze mogli być przeteleportowani, to zwykłe Map City, z wyjątkiem tego, że każdy z graczy ma awatar Adolfa Hitlera, a nad graczami był napis Praise Allah. Druga wersja to nawet nie było Map City. Niektórzy gracze byli przeteleportowani do zwykłej gry o nazwie Hamburger, która była no taką typową memową gierką niezwiązaną z Tubersem. A trzecia wersja gry to chyba ta najpopularniejsza, a zarazem najgorsza. Po dołączeniu do gry pojawiał się taki oto ekran wczytywania oraz bardzo dużo dziwnych dźwięków. Po chwili ekran wczytywania znikał, a graczy witała bardzo zmodyfikowana wersja Map City, do tego gracze w inwentory mieli metalowe pałki, którymi dało się bić powieszonego Alexa Neutrona, czyli twórcę gry. I co najciekawsze, to z gry nie dało się wyjść, co jest zaprezentowane na tym filmie.
I ogółem to cały ten atak trwał niestety bardzo długo i był bardzo szkodliwy dla reputacji MeepCity, która i tak już była mocno zniszczona. Niedługo po tym konto Tubersa zostało usunięte i w tym punkcie gracze uważali Tubersa jako złoczyńcę w społeczności Robloxa. Lecz 8 kwietnia Tubers zrobił coś dobrego i w pewien sposób odpokutował swe grzechy. Wypuścił grę o nazwie Free Robux for Free Today i na pierwszy rzut oka wygląda to jak typowa gra, która oszukuje graczy, mówiąc, że dostaną darmowe Robuxy. Ale to jest niezgodne z prawdą, bo gra naprawdę dawała graczom darmowe Robuxy. Było to zwykłe obby, które było gotowcem z Roblox Studio, tylko że po przejściu tego obby wyświetlało się koło fortuny i po losowaniu gracze faktycznie dostawali te Robuxy. No i potem wypuścili jeszcze kilka innych gier, które rozdawały darmowe Robuxy, ale to już jest mniej istotne. 11 kwietnia, czyli 3 dni po wyjściu gry z darmowymi Robuxami, wyszła inna gra od Tubersa 93. Tym razem była to pierwsza gra z voice chatem na Roblox i mam na myśli dosłownie pierwsza. Choć Tubers93 dodał ten voice chat w nieco inny sposób, niż mogłoby się wydawać. Po dołączeniu do gry dostawało się kod, który potem trzeba było wkleić na stronie przeznaczonej właśnie do tej gry i po wpisaniu kodu gracze mogli nagrać wiadomość głosową właśnie na tej stronie, a po jakimś czasie ta wiadomość była odtwarzana w grze na Roblox.
Don't do it! Every time I try to say something, this guy just screams.
Przez następne kilka miesięcy Tubers93 zaczął wiele kolaboracji z popularnymi youtuberami, dopóki 30 kwietnia 2021 roku nie zrobił kolejnej rzeczy, która zszokowała użytkowników Robloxa. W jakiś sposób udało mu się wrzucić różne t-shirty na oficjalne konta osób takich jak John Doe, Flamingo czy nawet oficjalne konto Robloxa. Ale to już była jedna z ostatnich akcji Tubersa 93. W lutym 2022 roku grupa Tubers93 przeprowadziła rozmowę z youtuberem Chiseled i wynika z niej, że to jest po prostu grupka gości, którzy hakują Robloxa w celu zdobywania reakcji graczy i z tego, co mówią, to nie mają żadnych złych zamiarów. W tym samym miesiącu Ragdoll Engine zostało zhakowane i po wejściu do gry gracze dostawali jumpscare'a od Obungi, czyli sfotoshopowanej wersji Baracka Obamy. Incydent ten najprawdopodobniej był sprawką Tubersa 93. Niedługo później miała miejsce drama, w której uczestniczył sam Tubers93, a mianowicie Fave, czyli popularny amerykański youtuber, okazał się pisać z nieletnimi. Jeszcze przed całą dramą Fave w pewien sposób przyjaźnił się z członkami grupy Tubers93, lecz potem, jak wiadomości zostały zlikowane, Tubers zhakował stare konto Fave'a i wypuścił na tym koncie grę o nazwie Tubers Cave, która w skrócie była mocną parodią pokazującą, jak Fave siedzi w dziurze pod swoim grobem i chowa się przed policją. Następnie Tubers93 był cicho przez ponad rok, a pod koniec 2023 roku zostało ogłoszone, że to koniec. Grupa się rozpadła i tylko niektórzy z członków wciąż są aktywni na Roblox.
I ogółem na dzień dzisiejszy to wszystkie konta używane przez grupę Tubers93 zostały zbanowane i już od dłuższego czasu nie mamy żadnego nowego info na ich temat. Tak więc to już koniec dzisiejszego odcinka i ogółem to chciałem bardzo, bardzo podziękować za 2000 subskrypcji i chciałbym was jeszcze zachęcić do zostawienia subika i łapki w górę, bo lecimy po 3000 subów do końca wakacji. Do zobaczenia.